Cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale. Na samym starcie chciałbym Wam bardzo podziękować. Bardzo Wam podziękować za to, że jesteście, że oglądacie moje filmy. Mam nadzieję, że Wam się one podobają. Ale nie dziękuję bez powodu, ponieważ dzisiaj, czyli dwudziestego ósmego lutego roku dwa tysiące dwudziestego piątego, udało się przekroczyć dwieście subskrypcji na tym kanale. Nie dość, że ten odcinek jest specjalny, to jeszcze zestaw, który przedstawię Wam dzisiaj, jest specjalny. Cofnijmy się jednak w czasie do piątego stycznia tego roku. Tego dnia na moim kanale pojawił się film po bardzo długiej przerwie, który przedstawiał właśnie omówienie Snack Shacka, czyli baru z przekąskami. Jest to zestaw również z serii LEGO Bricklink Designer. Mam nadzieję, że ten kanał jeszcze urośnie i że będę mógł dostarczać dla Was coraz lepszej jakości materiały. Chciałbym Was również zachęcić do komentowania moich filmów. Bardzo chętnie posłucham, co macie na, do powiedzenia właśnie na temat, y, moich filmów. Możecie sugerować mi różne rzeczy. Jestem dopiero początkującym twórcą, więc, y, bardzo chętnie będę przyjmował konstruktywną krytykę, co powinienem w moich filmach zmienić, a co Wam się na przykład bardzo podoba. Od razu chciałbym wam u-, Was uprzedzić, że mogę w-, podczas filmu trochę seplenić, ponieważ jestem świeżo po wyrwaniu zęba, więc, y, jeszcze trochę czasu będę do siebie dochodził, ale filmy nadal się będą pojawiały. Przejdźmy teraz może już do samego zestawu. Jest to zestaw składający się z sześciuset sześćdziesięciu dziewięciu elementów, co jest całkiem dobrym wynikiem, bo w końcu jest to z-, najmniejszy zestaw z serii trzeciej LEGO Bricklink Designer Program. Sam zestaw przedstawia przygodę na kempingu, czyli, y, po prostu przyczepę kempingową znajdującą się prawdopodobnie w lesie, bo mamy tutaj drzewo, jest również ognisko, fajny rower, krzesło oraz dużo roślinności i zwierząt. Z tyłu pudełka mamy, jak to wszystko wygląda od tyłu, lecz myślę, że będę dzisiaj Wam w stanie to pokazać po zbudowaniu zestawu. Użyję teraz mojego specjalnego noża, żeby przeciąć plomby i otworzyć zestaw. No to otwieram. Zobaczmy, co znajduje się w środku tego pudełka. Ojej, już widzę, wypadła płytka. Yy, rzadko się zdarza, żeby Lego dawało płytki luzem w pudełku. Ojej, mamy szósty woreczek z klockami. Nawet się nie spodziewałem, że będzie tutaj aż sześć woreczków, może nawet więcej.
Osiem! Ojej. <laughs> Tego to już się w ogóle nie spodziewałem, ale może będzie coś więcej. Woreczek czwarty, szósty, woreczek numer pięć, woreczek numer trzy, woreczek siódmy, pierwszy oraz drugi. Tak, to już jest wszystko. Jeśli jesteście spostrzegawczy, mogliście zauważyć, że w pudełku nie ma instrukcji. Jest za to taka kartka, która przedstawia ten zestaw. Mamy tutaj autora, czyli Joshua Kingme. Na dole mamy logo Bricklinka oraz napisane jest, że jest to seria trzecia. Z tyłu mamy zaś dwa kody Q R i oba te kody prowadzą do instrukcji internetowej. Jest to rewolucyjna forma, ponieważ Lego y, raczej do każdego zestawu dołącza papierową instrukcję, no najwyraźniej nie w tym przypadku, bo do zestawów z serii LEGO Bricklink Designer nie ma papierowych instrukcji, trzeba używać tych z internetu. Na pewno jest to wyjście bardziej ekologiczne, jednak ja nadal jestem fanem papierowych instrukcji. Jeszcze przed otwarciem woreczków pokażę Wam bardzo ciekawą rzecz, bo w woreczku numer jeden rzucił mi się w oczy niebieski separator, a z tego co pamiętam w ostatnim zestawie, czyli Snack Shack, był separator pomarańczowy. Może jest to jakaś zmiana koloru, no nie wiem. Yy, mogę za to powiedzieć, że niebieskie separatory się zdarzają dość rzadko. Ja mam co prawda kilka sztuk, ale kolejna na pewno nie zaszkodzi. Zobaczcie, Lego niby nie daje instrukcji, żeby było bardziej ekologicznie, a zobaczcie, ile tutaj jest zmarnowane plastiku. W taką torebkę numer cztery zapakowane jest bardzo mało elementów, które wcale by nie musiały być zapakowane w taką dużą torebkę. Tak samo na przykład elementy z ósmej, ósmego woreczka. Jak możecie zobaczyć, połowa woreczka jest tak naprawdę niewykorzystana. Także nie za bardzo podoba mi się ta reforma papierowych instrukcji. Torebek, jak się okazuje, jest jednak dziewięć, nie osiem. Zestaw zaraz złożę samodzielnie i myślę, że zaprezentuję Wam go już jutro. Tutaj bardzo ciekawa rzecz mi się rzuciła w oczy. Spójrzcie, data na foliowym opakowaniu to rok dwa tysiące siedemnasty, a zestaw ten, z tego co mi wiadomo, został wyprodukowany pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli jest to siedem lat różnicy, może nawet osiem. No nie rozumiem, może Lego używa jakichś starych woreczków. Nawet muszę sprawdzić. No tak, na wszystkich woreczkach mamy rok dwa tysiące siedemnasty.
No to taka fajna ciekawostka, nawet nie wiedziałem, że Lego używa tak starych woreczków. No to co? Pora oficjalnie rozpocząć budowanie. Nie no, to jest dla mnie naprawdę absurdalne, że tyle elementów, to chyba nawet nie jest pięćdziesiąt, Lego zapakowało w jeden woreczek foliowy. Czy naprawdę nie mogli zrobić, powiedzmy, pięciu woreczków na cały zestaw, tylko musiało być ich dziewięć? Na przykład w placu zgromadzeń woreczków ponumerowanych było pięć. Co prawda w tych pięciu były w środku mniejsze, ale jednak jest to zestaw, który ma ponad cztery tysiące elementów. A ma tyle samo folii, co zestaw, który ma trzy i pół tysiąca elementów mniej od niego. Śmieszna sprawa, bo po zeskanowaniu tego kodu przenosi nas na aplikację Lego Builder, w której, jak się okazuje, przygoda na kempingu, a w zasadzie instrukcja do niej jest dostępna już wkrótce, czyli niestety nie ma możliwości zbudowania wraz z tą aplikacją i trzeba szukać na innych stronach. Na szczęście link numer dwa, y, działa i można pobrać instrukcję. Nie wiem, czemu nie wrzucają od razu instrukcji na aplikację. Dobra, udało się, mam już instrukcję, więc mogę się teraz zabierać za budowanie tego zestawu. Zbudowałem już trzy woreczki i muszę przyznać, że ta konstrukcja wygląda bardzo dobrze. Bardzo mi się podoba ta płytka i szczególnie mi się podoba to, że ta płytka jest takiego nieregularnego kształtu, ale jednak bardzo fajne są tutaj kąty, jakie ta płytka osiąga i dzięki temu wygląda to tak bardzo naturalnie. Tutaj mamy również zbudowany pień od drzewa oraz wiewiórkę, która ma tutaj orzeszka. Wstał już nowy dzień i ja zabrałem się też za składanie przyczepy. Co mnie zaciekawiło, to jest to, że po zbudowaniu woreczka numer pięć zostały mi cztery części, w zasadzie dwa koła, które powinno się zamontować w tej przyczepie. Ale niestety tego kroku nie ma w instrukcji, przynajmniej na razie, więc yy, nie wiem, dlaczego opony akurat dali do piątego woreczka, ale skoro dali, to myślę, że wczepię je teraz. No i świetnie. I mamy już wczepione opony. Fajnie się w ogóle ta przyczepa rozdziela, co zresztą wam pokażę już w późniejszych krokach.
Zbudowałem już woreczek siódmy. Przyczepa już nabiera kształtu. Jest w środku już łóżeczko, kuchnia, szafeczki. Co ciekawe, w tych szafeczkach, jeśli uda mi się otworzyć, w jednej znajduje się czapka z daszkiem, a w drugiej kask rowerowy. Myślę, że jest to bardzo fajny dodatek. Na pewno y, właśnie takie rzeczy wychodzą na plus. Omówię ten zestaw na koniec, więc nie będę pokazywał, y, co jest w środku tak dokładnie. Jeszcze tylko Wam pokażę, że są fajne otwierane drzwiczki. A właśnie, w instrukcji właśnie pojawiła się informacja o tym, że te wszystkie części, które zostawały w trakcie budowania, między innymi też te opony i koła, nagle przydają się do ósmego woreczka. Nie rozumiem, dlaczego w woreczkach szóstym i siódmym dali dodatkowe części tylko po to, żeby nie dać ich w woreczku ósmym, ale może ma to jakiś głębszy sens, którego ja nie rozumiem. Zestaw jest już złożony. Uważam, że wyszedł naprawdę świetnie. Wygląda znacznie lepiej niż na opakowaniu, co nie zdarza się tak często. I yy, naprawdę zaskoczyły mnie niektóre techniki budowania i w ogóle to, jak ten zestaw jest złożony. A zaczniemy omówienie od tego drzewa, które jest tak szczerze niepozorne, bo to był naprawdę hardcore, żeby to drzewo złożyć yy, z tych małych elementów liści. Naprawdę ciężko się to składa, szczególnie że ta cała konstrukcja trzyma się bardzo słabo i często te liście odpadają, więc to było bardzo ciężkie do złożenia, ale według mnie było warto, bo drzewo wygląda naprawdę dobrze, tak jak prawdziwe drzewa. Mamy motylka i tam z tyłu możecie zobaczyć czerwonego ptaka. Z drugiej strony drzewa również jest motylek, ale tym razem w kolorze żółto-fioletowo-zielonym. Pod drzewkiem możemy znaleźć odlew wiewiórki wraz z jej przysmakiem. Następnym elementem, który bym chciał omówić, jest takie oto ognisko. Jak możecie zobaczyć, składa się ono z takich czterech konarów, które są podpalone, dzięki czemu dziewczynka może sobie przypiec nad nim piankę. Skoro mówimy już o minifigurkach, to w zestawie mamy dwie. Dziewczynkę z pianką, która ubrana jest w kurtkę z różowymi rękawami. Nadruk ten jest, jak możecie zobaczyć, dwustronny. Niestety nóżki dziewczynki się nie zginają, przez co nie usiądzie na krześle i ciężko ją dostosować do niektórych miejsc. Mamy również dorosłego mężczyznę ubranego w czerwoną koszulę w kratkę, która jest również dwustronnym nadrukiem. Trzyma on w ręku topór, w zasadzie siekierę, i ma taką fajną brodę nadrukowaną na twarzy.
Omówię teraz elementy, które znajdują się przed przyczepą. W tym celu zdemontowałem drzewo. Mamy tutaj bardzo ładny niebieski rower, który jest w ogóle pierwszym takim elementem w mojej kolekcji, który na bagażniku ma żółty koszyk, którego również wcześniej nie widziałem. Obok roweru stoi fotel, który jest wczepiony wręcz w tą płytkę, więc nie ma możliwości swobodnego odczepienia go. I co chciałem zaznaczyć, niesamowicie fajna technika wykonania rączek od tego fotela, bo są to dwie, nawet nie wiem jak to się nazywa, to są chyba bary wczepione w siebie. Nad tym sprzętem mamy fajny niebieski daszek w dwóch odcieniach niebieskiego, na którym leżą dwa liście, które prawdopodobnie spadły z drzewa, co jest bardzo fajnym dodatkiem, bo rzeczywiście można poczuć jesienną aurę. Za przyczepą możemy zobaczyć takie drzewo, które prawdopodobnie zostało pocięte przez tego pana, żeby móc napalić w ognisku. Zaś za przyczepą możemy zobaczyć coś, co podoba mi się najbardziej, czyli cieknący kran. Obok niego mamy wiaderko oraz taką bardzo fajną suszarkę na ubrania. Nigdy się nie spotkałem z taką techniką budowania, ale uważam, że jest ona naprawdę bardzo dobra. Być może kiedyś zastosuję właśnie takie robotyczne ramię, żeby wybudować jakąś konstrukcję pod nachyleniem. Samą przyczepę da się z płytki odczepić, co właśnie robię. Jest to budowla niewielka, lecz według mnie bardzo urocza. Z przodu tej przyczepy mamy taką ładną doniczkę z dwoma czerwonymi kwiatami. Z tyłu już Wam pokazywałem, co jest. I tutaj mamy światła w tej przyczepie, prawdopodobnie wtedy, kiedy używa się jej na drodze. I teraz zaczniemy omawianie już wnętrza. Drzwiczki do tej przyczepy są normalnie otwierane. Świetne to jest według mnie. Chociaż są tak niskie, że chyba figurka się nie zmieści w nich. I jeszcze tak, na dachu mamy wentylację. Pierwszy raz się spotykam z takim kołem, chociaż chyba w jednym zestawie już było. Wnętrze przyczepy już Wam jako tako pokazywałem, ale niedokończone. Mamy tutaj część taką bardziej kuchenną, w której znajduje się zlew, płyta, prawdopodobnie gazowa do gotowania wody, kubek oraz patelnia z takim tasakiem.
Mamy również szafki, które już Wam pokazywałem. W nich się znajdują yy, właśnie czapki, nakrycia głowy. I mamy bardzo małe łóżeczko, nad którym znajduje się kwiatek i dwie szafki. Pora teraz na mały eksperyment. Znalazłem taką starą y, furgonetkę, chociaż to jest chyba jakiś jeep bardziej, z Lego City, który ma taki, takie wejście na hak jakby, który ma właśnie ta przyczepa. I spróbuję teraz je połączyć. I w taki sposób, <laughs> co prawda przyczepa trochę szoruje o ziemię, ale mamy bardzo ładnie połączone dwa pojazdy ze sobą. Czyli rzeczywiście to zadziałało. I tak by wyglądał ten odcinek. Bardzo dziękuję, jeśli obejrzeliście go do tego momentu. Jeszcze raz dziękuję za to, że wspomagacie mój kanał i że wspólnymi siłami udało się wbić te dwieście subskrypcji. Mam nadzieję, że nasza współpraca potrwa jeszcze długo. Zapraszam na moje inne odcinki. I co? Do widzenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!